Na program zaprasza www.kulturatarnow.pl. Tarnowski kalendarz wydarzeń kulturalnych.
Koncerty, spektakle, spotkania. Tak zapowiadają się najbliższe dni w Tarnowie. Instytucje kultury przygotowały na nadchodzący czas kilka propozycji. Ze strony www.kulturatarnów.pl polecamy następujące wydarzenia.
Rozpoczęła się 9. edycja festiwalu Mała Talia. W programie znalazły się spektakle dla najmłodszych i nie tylko, gra miejska, zajęcia oraz warsztaty. Festiwal rozpocznie się premierą Tarnowskiego Teatru Lato Muminków.
Polecam weekendowe też pokazy tej bajki, czyli 3 i 4 czerwca, sobota i niedziela, gramy o 16. Na tegoroczną Talię zaprosiliśmy także Teatr Gościnny, Teatr Rabcio z Rabki Zdroju ze spektaklem Pchła Szachrajka. Tak jak w ubiegłych latach chcemy, aby dzieciaki występowały dla dzieciaków i tutaj zaprosiliśmy do współpracy Teatr Tuptusie. Oni pojawią się na scenie ze spektaklem 4, 5, 6 Widzą Cię, ale nie tylko Tuptusie, a także Teatr Tup. Będzie około 50 osób w wieku od 4 do, jak dobrze pamiętam, 65 lat ze spektaklem historycznym dotyczącym Tarnowa. Bardzo, bardzo zachęcam do udziału w Grze Miejskiej. To będzie takie całkowicie darmowe wydarzenie dedykowane dla przedszkolaków i dzieciaków tak w wieku podstawówkowym. W grupach z rodzicami czy z opiekunami pełnoletnimi będą sobie spacerować po centrum Tarnowa i rozwiązywać zadania dotyczące znanych i pewnie lubianych bajek. Będą także bardzo ciekawe warsztaty przygotowane przez panią Dorotę Bałuszyńską-Srebro, która pisze o tarnowskich legendach i także na podstawie legend będzie chciała poprowadzić grupę już dla dorosłych i to też ten weekend, właśnie po to, aby osoby, które zajmują się przygotowywaniem spektakli, miały jeszcze troszeczkę takiego warsztatu pomocniczego właśnie w oparciu o legendy.
Festiwal Mała Talia potrwa do 12 czerwca.
Muzeum Etnograficzne w Tarnowie zaprasza na wystawę OKR w domu pana Toranagi. Na wystawie zobaczyć można oryginalne zbroje i broń samurajską z okresu Edo, pochodzącą z prywatnych kolekcji oraz Muzeum Archeologicznego i Etnograficznego z Łodzi.
To jest taki projekt, w którym chcemy pod patronatem konsula japońskiego pokazać trochę egzotyczną kulturę Japonii, dla nas egzotyczną, odległą. Myślę, że w oparciu o te kolekcje z Poznania, Wrocławia i Tarnowa, Muzeum Archeologicznego, Etnograficznego, a także z rozmaitych kolekcjonerów, także znajdujących się w Tarnowie, pokażemy trochę uzbrojenia samurajskiego. Samuraje są otoczeni taką, prawda, otoczką pewnej legendy, więc spodziewam się, że ta wystawa Będzie interesująca dla mieszkańców Tarnowa i nie tylko.
Wystawę można oglądać w budynku Muzeum Etnograficznego w Tarnowie do 31 sierpnia.
Szczegółowy program kulturalnych wydarzeń można znaleźć na stronie internetowej www.kulturatarnów.pl.